Dzisiaj rozpoczynamy drugą część Adwentu od siedemnastego grudnia. Kolejne dni są już bezpośrednim przygotowaniem nas na uroczystość Narodzenia Pańskiego. Kolejna, kolejne proroctwo, mimo że nie mamy proroka, który spisuje je, Księga Rodzaju zapisuje historię patriarchów Abrahama, Izaaka, Jakuba. Jakub, który błogosławi swoich synów, dając im każdemu z nich po kolei przeróżne obietnice, błogosławieństwa. Słyszymy tak ewidentnie proroctwo o Mesjaszu, o tym, który przyjdzie, do którego należy berło Judy, dziedzictwo Izraela, chwała całego narodu. Gdzie jest dzisiaj światło pośród mroku w tym, w tym czytaniu? Po pierwsze, słuchamy tych czytań, by zobaczyć, że one wszystkie nie tylko wypełniły się w Chrystusie. Bo myślę, że co do tego nikt z nas nie ma wątpliwości. Ale że to są obietnice, które także Pan chce wypełniać w moim i Twoim życiu. I ten, który przychodzi, ten, na którego czekamy, czuwamy, jest tym, który niesie wypełnienie tych obietnic nie dla siebie, ale dla mnie. Pośród tych wszystkich doświadczeń, historii, które tworzą moje życie, które są i światłem, i mrokiem, i ich mieszaniną. Po drugie, te obietnice nie są uzależnione od tego, jacy byli ci ludzie. Dlatego na początku tego drugiego etapu Adwentu słyszymy historię o Jakubie, który wiemy, że był krętaczem, złodziejem, oszustem. Słyszymy historię o jego synach, tutaj tylko niektórzy wymienieni, ale przecież znamy ich perypetie, co uczynią wobec swojego brata Józefa, jak będą przeżywać w ogóle różne rzeczy, jak się pokłócą, poróżnią, będzie nimi miotała zazdrość o najmłodszego. W końcu w Ewangelii słyszymy całą plejadę imion osób, które lepiej byłoby ukryć w swoim rodowodzie, niż wypisywać ich imiona.
Jakby Chrystus chce pokazać, nie bój się, ja zawsze przychodzę. I nie chodzi o to, żebyś przygotował mi jakieś szczególne warunki, ale żebyś się ze mną spotkał. Ale w tym, co jest, nawet jeżeli to jest w cudzysłowie brudna historia, tak jak przedstawia ją rodowód, pełna różnych komplikacji, kombinacji. Nie bój się ze mną spotkać. To ja przychodzę jako ten, który oczyszcza, ale wtedy, kiedy pozwolisz mi dotknąć tych miejsc, tych ran, tych słabości, nie bój się. Niosę w sobie wypełnione obietnice Ojca, zwłaszcza tą największą. Kocham Cię. Nie bój się. Moja miłość jest niezmienna, nieuzależniona od czegokolwiek. Nie uciekaj, nie chowaj się za krzakami, nie chowaj się na sykomorze. Przychodzę i chcę przejść przez Twoje życie, bo ono jest święte nie przez to, co my zrobimy, czy czego nie zrobimy, ale na ile pozwolimy wejść Panu, który jest święty, który jest dobry, który kocha i swoją miłością może dzisiaj osłaniać, uzdrawiać, leczyć, bo nie potrzebują lekarza zdrowi, lecz ci, którzy się źle mają.